Siema, siema widzu, dzisiejszy film to jest taka trochę kara dla mnie, nauczka lub coś takiego. No bo na Twitterze przed walką Dubiela z Alberto napisałem, że jeżeli Dubiel wygra z Alberto, to nagram ośmiominutowy film o pozytywach Dubiela, gdzie będę mówił same pozytywy, no ale niestety lub stety Dubiel nie wygrał, no to znów zrobiłem ten sam bet z Kacprem Błońskim, bo też tak bardzo wątpiłem w Dubiela. A tutaj szok, no, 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 i, no i muszę nagrać ośmiominutowy film o tym, o pozytywach Dubiela, więc to jest właśnie ten film. Jest to jeden z bardziej wymagających filmów na moim kanale, więc proszę o zostawienie lajka od razu, no i subskrypcji też przy okazji. Jest to taka nauczka dla mnie, żeby nigdy nie wątpić w Dubiela przynajmniej, bo Dubiel, jak wiecie lub może i nie, wytrzymał i wygrał z Kacprem Błońskim osiemnaście minut w klatce rzymskiej. Każdy w jego zwycięstwo wątpił, no bo jednak jest to Marcin Dubiel, nie pokazał się z jakiejś super strony, widać tylko było, że jest wytrzymały, ale skillowo ewidentnie Kacper Błoński bardziej się chwalił, że tak jest zajawiony tym sportem i w ogóle, no i każdy się spodziewał, że to będzie szybka wygrana dla Błońskiego. No ale tutaj taki szok. Co najlepsze podczas konferencji face to face i nie tylko, no nie było widać, że Marcin Dubiel jest jakiś mega pewny siebie. Wręcz przeciwnie, widać, że każdy w niego wątpił i on nawet sam siebie tak troszeczkę wątpił. I no, no wyglądał na to, że sam myśli o tym, że przegra. A wygrał, przez co sprowadził Kacpra Błońskiego bardzo mocno na ziemię, no bo przed tą całą walkę, walką Kacper Błoński był bardzo mega pewny siebie i jego ego było bardzo, ale to bardzo wysokie, no a teraz go sprowadził na ziemię. Jedna rzecz, która najbardziej mnie zaskoczyła w Marcinie Dubielu, na, oczywiście z tych pozytywów, właśnie, bierzcie pod uwagę, że niektóre tutaj pozytywy będą naciągane tylko dlatego, że były pozytywy, więc yy, no, <laughs> ale ta nie, no bo pod koniec walki z Kacprem Błońskim, jak Kacper Błoński został wyniesiony, wyniesiony na y, tych, jak to się mówi, noszach, no to Marcin Dubiel zaskoczył bardzo pozytywnie, bo wypowiedział się dobrze o Kacpru Błońskim. E, Powiedział, że ich drogi się rozłączyły, ale ma nadzieję, że sobie podadzą rękę i się pogodzą, a on był jako wygrany, więc mógł, wiecie, mieć takie mega ego, ego top i mówić, że o, tak kozaczyłeś, a co teraz, zostałeś wyniesiony na noszach i tak dalej. A nie, Marcin Dubiel się bardzo dobrze zachował, nie pamiętam dokładnie jego y, słów, ale wiem tylko tyle, że zaskoczył tym bardzo pozytywnie, ale tak samo jak zaskoczył ostatnią swoją walką, że tyle z Alberto wytrwał, no i ma twardy łeb, to też jest bardzo duży pozytyw Marcina Dubiela, że po prostu ma twardy łeb i bardzo jest wytrzymały, jeżeli chodzi o te wszystkie walki, bo ta walka, która była z Kacprem Błońskim, to jest jedna z lepszych walk, kiedyko- które kiedykolwiek oglądałem z Freak Fightów. Długa, pełna emocji i wielkie zaskoczenie na koniec, więc to też jest pozytyw Dubiela, że był częścią jednej z bardziej ciekawych walk, które oglądałem właśnie w Freak Fightach. Kolejny pozytyw Dubiela to jest to, że jeździł do Kenii dobrowolnie. Nie raz, trochę się tym chwalił, co prawda, ale wydaje mi się, że też to robił z własnej woli, żeby serio pomóc i z takiej po prostu po pozytywnej woli, a nie to, że o patrzcie, jadę do Kenii, pomagam biednym dzieciom, haha, patrzcie na mnie. No bo nie, faktycznie tam pomagał, yy, troszeczkę tylko wstawiał na story, Co prawda była jedna większa wpadka, o tym za chwilę. No i też kurde, no adoptował jakiegoś tam syna w Kenii, z tego co mi wiadomo. No i tam płaci pewnie na niego miesięcznie ileś tam pieniędzy, więc też to promował, żeby też sobie adoptować takiego syna wirtualnego, czy jak to się tam mówi, więc to też jest bardzo po- du- duży pozytyw Dubiela. No i ta wpadka w Kenii to była bardziej wina jego znajomego, ale Marcinowi się najbardziej za to oberwało. Wydaje mi się, że znacznie bardziej niż powinno mu się oberwać, ale to tak samo jak to rozdawanie Easy. Raczej to Marcin nie wymyślił, ale się zgodził i to jakby była wina jego kolegów, ale on poniekąd też był winny temu, że to opublikował i się na to zgodził. Ale też mi się wydaje, też z prywatnych źródeł wiem, że Marcin Dubiel raczej jest, trochę ma tak zwanego Stuarta, czyli jest bardzo łatwo wierny i bardzo łatwo ufa innym ludziom i może też dlatego takie rozdawanie Easy wynikło z tego właśnie tego, że on jest bardzo łatwo wierny i pewnie ten cały Hajbart mu nagadał, że no rozdasz Easy, będzie fajnie, <laughs> patrz, charytatywnie rozdajesz Easy. I zapytacie Zebo, o co ci chodzi z tym prywatnie, że jest łatwo wierny, no na przykład to, że słyszałem, że osoby, które, które dopiero co poznaje z świata influencerskiego, on im bardzo dużo mówi rzeczy, które mogłyby go podkopać, jakby ufa im, co według mnie jest złą w sumie cechą. No i ogólnie wydaje mi się, że przez to, że Marcin mieszka w Warszawie, to otacza się ludźmi, którzy mają na niego zły wpływ, ale raczej sam nie wydaje się na złą osobę, bardziej po prostu zagubioną. Kolejna jego cecha to jest to, że jak każdy influencer ma wielką pewność siebie. To jest czasem zgubne, ale czasem bardzo pomaga mu w tym, co robi, ale teraz na to patrzymy bardziej jako pozytywa, właśnie to, że jest bardzo pewny siebie. No i to chyba najbardziej popularny pozytyw Dubiela, czyli to, że jest niezniszczalny. Jest chyba pierwszym influencerem, który ogarnął, że dopóki on nie przestanie cisnąć i działać w internecie, to nikt go nie może skancelować. Tak samo w klatce i w wielu innych przykładach pokazał, że faktycznie jest niezniszczalny. Pomimo pozorów, jakie tworzy, na przykład wychodząc do piosenki Lonely na walce, jest, wydaje mi się, że bardzo dużym wojownikiem. Ma też ładne B M W, B M W M pięć, bardzo fajny wybór. Tak, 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 ładna, ładna bardzo, podoba mi się. Ma też fajnego jednego pieska, tego drugiego też bardzo fajnego ma pieska i też ewidentnie lubi psy, a jak lubi psy, to, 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 to fajnie, to jest jakiś pozytyw chyba. A z takich poważniejszych pozytywów na przykład to, że pomimo wielu niefortunnych zdarzeń i zbiegów okoliczności, które powodują, że ludzie wątpią w prawdziwość jego związku, yy, wygląda on na szczęśliwego w tym związku i faktycznie o wiele mniej wykorzystuje i monetyzuje ten związek i nakręca shipy niż jak to było z Lexi. Więc widać, że dorósł jako człowiek i życzę im wytrwałości jako dwóch influencerów. Na pewno będzie ciężko, ale może dadzą radę. Kolejny pozytyw, o którym nikt w sumie nie gadał, to jest to, że Kacper Błoński odszedł z Teamu X, Lexi odeszła z Teamu X, a pomimo tego, że właśnie każdy odszedł z Teamu X, on się trzymał do końca i był lojalny wobec Stuarta. No i też go nie wykorzystał dla, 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 dla swoich korzyści materialnych, tak jak Fagata. Jeżeli wierzyć losowemu komentarzowi na Twitter, to y, ktoś napisał, że ma dobry wzrok.
Yy, nie mogę teraz tego znaleźć, ale nie wiem, no zgaduję, że Dubiel gdzieś to kiedyś powiedział i, i nie wiem, i to jest pozytyw o nim. Z takich personalnych rzeczy, jeżeli chodzi o mnie i Dubiela, to jest to, że jak wiecie, ja może publicznie wygląda, jakbym nie, nie lubił Dubiela, a wcale tak nie jest, po prostu często coś odwala i często o nim nagrywam. Yy, No ale pomimo tego, że tak to może wyglądać, to Dubiel jakoś nigdy mi nie napisał na P W i nie zrobił tak zwanego freeza, nie groził mi, nawet wręcz przeciwnie, chciał mi pomóc. Jak y, była taka sytuacja, że dostałem copyrighty z Teamu X dwa, jak reagowałem na jakąś piosenkę, no to Dubiel był chętny i chyba mi tam pomógł, żeby te copyrighty usunąć i był bez problemu, jakby mi, chciał mi pomóc, więc y, to jest bardzo spoko z jego strony. No i to właśnie taki personalny y, historyjka z nim związana, która powoduje, że na plus. Co jeszcze można powiedzieć? Na pewno to, że naprawdę dorósł jako człowiek, bo poprzedni Dubiel jakby kupił sobie nowego B M W, to by nagrał pięć odcinków o tym, a jak teraz starałem się znaleźć nawet zdjęcie z tym B M W za ponad pół miliona złotych, to nawet chyba zdjęcia nie ma takiego na, na, na Instagramie z tego auta, więc jakby już się nie fleksuje tym, że ma tyle pieniędzy i w ogóle no, jeżeli chodzi o to, to na pewno dorósł. No i tak na koniec jeszcze jest to bardzo emocjonalna osoba, co też ponownie jest trochę jak ta pewność siebie, że z jednej strony fajnie, ale z drugiej, kurde, też mu mega to zabiera, że na przykład na konferencjach czasem wybucha przez emocje i wychodzi na totalnego debila. I właśnie często jak wychodzi na debila, to przez to, że po prostu nie wytrzymały mu emocje. No i dobra, to chyba tyle, no więcej grzechów nie pamiętam, coś tam, coś tam, pokuta moja zrobiona. <laughs> E, jeszcze raz gratuluję, w sumie to pierwszy raz gratuluję Marcinowi Dubielowi tej wygranej. No i to tyle, widzowie, taki losowy odcinek, no ale musiałem to zrobić, to zrobiłem, bo ja was nie oszukam, dlatego zostawcie lajka, zostawcie suba i jutro już normalny odcinek.